Witam Państwa serdecznie w ośrodku w Krynicy Zdroju, w Perle Uzdrowisk Polskich, w Leśnej Polanie, ośrodku dwóch słynnych Janów. Pierwszy z nich to Jan Kiepura, słynny tenor polski, który tutaj w 1927 roku wyśpiewywał na swoim tarasie swoje przeboje. Drugi z tych Janów to święty Jan Paweł II, który tutaj przebywał w latach 60., właściwie na przełomie 50. i 60. Historia Leśnej Polany jest bardzo bogata, naprawdę. Tutaj toczyły się dzieje też i Polski, bo i w latach wojennych byli tu Niemcy, byli Żydzi i w latach 70. należała ona do Naczelnej Rady Zrzeszeń Handlu i Usług PRL, ale od 2011 przyjęła nowe oblicze i tutaj mamy ośrodek rekolekcyjno-wypoczynkowy. Przyjmujemy tutaj przeliczne grupy i organizujemy też ciekawe rekolekcje dla wszystkich stanów. Króluje tutaj Lectio Divina, czyli Boże czytanie Bożego Słowa. Tyle. Leśna Polana w zamyśle i w pragnieniach naszych ma być oazą ciszy, spokoju, kontemplacji też. Bo człowiek dzisiaj w zaganianym świecie, w tym chaosie i harmidrze potrzebuje właśnie wyciszenia, potrzebuje powrotu do siebie. I tutaj właśnie w modlitwie, wyciszeniu odnajduje siebie i odnajduje Boga i odzyskuje swoje siły, zarówno te duchowe, jak i te psychiczne i fizyczne.
Tak, modlitwa jest jak oddech. Oddech. Tym oddechem jest Słowo Boże. Słowo Boże, jedyne słowo, które Bóg Ojciec wypowiedział. Syn. Modlitwa Lectio Divina nie jest jakąś formą, jakąś formą. To jest pewien sposób życia i bycia. Przyjmujemy to słowo, czytamy, ono nas formuje i w jego świetle też żyjemy i podejmujemy nasze decyzje. Właśnie w tej kaplicy, w tej ciszy to słowo do nas bardzo mocno przemawia i nas przemienia.
Czym jest modlitwa dla przedsiębiorcy i pracodawcy? Myślę, że modlitwa jest takim oddechem, oddechem dnia codziennego, a tym oddechem jest Słowo Boże, jedyne słowo wypowiedziane przez Boga Ojca, to Syn, Jego Syn. To słowo dane nam jest na każdy dzień. Czytając to słowo, rozważając, kontemplując je, zyskujemy ten oddech i to słowo nas przemienia. W świetle tego słowa możemy podjąć swoje decyzje i swoje działania.
Lectio Divina nie jest jakąś formą modlitwy taką wypunktowaną. No, znamy tam lectio, oratio, medytacjo, kontemplacjo i w końcu akcjo. Tak to jest pewien schemat, ale tak naprawdę Lectio Divina jest pewną formą życia. Życia w świetle Słowa Bożego, karmienia się tym Słowem, aby to Słowo nas przemieniało. Drugim płucem tego oddychania obok modlitwy i tym pierwszym zasadniczym to wiadomo jest modlitwa. Z niej wyrasta działanie i decyzje. Drugim płucem jest właśnie praca, kiedy tą modlitwę wcielamy w życie, kiedy to słowo staje się ciałem. No i tak się złożyło, że właśnie tutaj ten dom rekolekcyjny wyrósł z ludzkiej pracy. Reprezentuje firmę rodzinną, która od 1939 roku działa na rynku polskim w branży betoniarskiej. Obecnie pracują na Podkarpaciu dwie betoniarnie rodzinne. W tych betoniarniach po prostu uczyłam się twardej roboty, tak twardej jak sam beton, produkując masę betonową, kostki różnego rodzaju, galanterię brukową, pustaki i inne wyroby betonowe. Praca jest drogą uświęcenia człowieka i kiedy zastanowimy się, za czym gonimy naprawdę i dokąd gonimy i poczynimy tą refleksję w ciszy na bazie Słowa Bożego, to nasza praca, <clears throat> nasza codzienność się usensowni. <clears throat> Znajdziemy sens naszej pracy i naszego życia. Ona nie będzie dziką pogonią za pieniędzmi, za karierą, za sławą. Ona będzie drogą naszego uświęcenia, naszego szczęścia wiecznego też. Tak niech ludzie tak jakoś też taką refleksję czynią nad pracą, nad życiem, nad Słowem Bożym. W ciszy, w takim odosobnieniu, To miejsce odosobnienia właśnie to sprzyja temu, że człowiek jakby alienuje się od tego hałasu, chaosu codziennego i wchodzi w to, co jest istotne i odkrywa to, co najważniejsze, odkrywa swój sens życia. A życie bez sensu to naprawdę bezsensowne życie. Więc zapraszam wszystkich do ciszy, do refleksji, do medytacji, do kontemplacji, do spotkania z Bogiem. Już tu, już teraz na ziemi, a później w wieczności.